Dzień dobry, witam serdecznie w serwisie. Ładne auto Hyundai i40. Diagnostyka, naprawa pojazdu. Tutaj wcześniej był robiony układ hamulcowy klocki, tak? Także ta strona pracuje dobrze. Ręczny, elektroniczny, nie jest zaciągnięty. Do pokazania. I teraz ta strona, prawa strona, to już widać. To już widać, tarcza przegrzana. Tutaj zacisk aż już po prostu osłonek przeciwkurzową wypluło. Zacisk jest uszkodzony, zacisk zacięty, zacisk elektroniczny. Teraz pytanie, czy będzie możliwość tego przykręcenia? Nie. Kręci się, ale trzyma cały czas. I już klocki są spalone. Także tak to wygląda. Demontuję całość. Spróbuję wykonać procedurę komputerową. Serwis układu hamulcowego, bo tutaj jest e-brake elektroniczny, także przystępuję do działania. Tester diagnostyczny podpięty. Także do tego ładnego auta. I teraz zacisk wyciągnąłem. Te klocki jeszcze by mogły być, ale mówię, są przepalone i starte już widać. Także to trzymało dosyć długo. Tutaj co widać, to jest sama rdza. Sama rdza, jeszcze wezmę tutaj, bo elektryczny silnik odkręciłem po to, aby sprawdzić właśnie stan, jak to wygląda. Ale nie wygląda to za fajnie tutaj. Także tak to spróbuję wyczyścić. Frez jeszcze jest, ok. Uszczelka przeciwpyłowa, ale tak czy tak to tu się trochę dostało. Ten zacisk do wymiany, zobaczymy czy sam zacisk będzie. Jeżeli będzie sam, ok, jeżeli nie, no to wtedy trudno, trzeba będzie zamówić z silnikiem w zestawie. Zobaczymy.